Dobra, no to cześć, witamy was bardzo serdecznie ponownie w portalu drugim. A jest ze mną Duds, standardowo.
Jej! No cześć!
No cześć. E, wrzuciliśmy sobie mapki, um, jak one się nazywają? Ty powiedz, bo ty je znalazłaś.
E, ze strony thinking with portals kropka com znajdziecie linki do mapek oczywiście w opisach filmów i u mnie, i u Kamila, tak żebyście też mogli je przejść.
No dokładnie i na tej stronce znajduje się cała masa customowych leveli do portala dwójki, do co-opa, do single playera i tak dalej. I właśnie my sobie wrzuciliśmy taką jedną mapkę na próbę i myślę, że będziemy kontynuować serię, jeśli okażą się te mapki wystarczająco dobre oczywiście, albo jeśli, jeśli my się okażemy wystarczająco, nie wiem, niegłupi.
Ui. Dobra, przyznaj po prostu, że zatęskniliśmy za portalem, dobrze?
No oczywiście, jakoś tak się zbierało, żeby Valve w końcu ogłosiło, co to za trzecią część, jakiej gry chcą wypuścić.
Ej!
Nadal nic nie wiemy, no co?
Guzik! <laughs>
A czemu popsuty? Czekaj, to ja nowy, to ja tamten nacisnę. Czekaj, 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 się jeszcze tu rozejrzę. Platforma, dużo platform. Dobra, czekaj, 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 już. Coś ci otworzyłem. Aha, pewnie ci podniosłem platformę. Idź tam, tam.
Nie! Nie, stań tam, stań jeszcze raz.
Stoi trzy.
Dezaktywowałeś mi tu siatkę, wiesz?
A to ty siatki jeszcze tam nie potrzebujesz, podejrzewam.
Chyba potrzebuję. Wróć tu.
Eee, czaję.
Ui!
Czekaj, czaję. A, nie. O. No ja stąd teraz nie wyjdę, bo ty mi nie stoisz na przycisku, pamiętaj.
Aha. <laughs> Spoko. Masz tam jakąś białą ścianę?
A, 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 czekaj, mam pewne podejrzenia, że wiem, o co biega.
Myślisz?
Tak myślę, patrz. Um, ja staję na przycisku, ty tam wchodzisz, rzucasz portale i wychodzisz.
Tak? Tak?
Sta- i stajesz i mnie wypuszczasz.
A, już rozumiem. Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Albo jeden może tylko. Cholera, nie, musimy to jakoś zagospodarować.
Nie, chyba dwa. Chyba dwa. Dobra.
Aha, czyli potem ja tam wejdę.
Chodź, chodź. Idź tam.
A, czaję, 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 czaję. E, pamiętaj, że żółty masz na dole w razie czego, nie?
Ale wiesz co, bo wróć tu na chwilę.
Musimy pomyśleć, gdzie go wyrzucić, nie?
Bo zobacz, tam powinnam cię chyba wyrzucić, ale tam jest siatka. Dlatego tam musi być chyba jeden twój portal.
E, to nic. Jak, jak, już, jak już przelecę, to będzie luzik. Ty musisz tutaj rzucić żółty, kiedy ja ci powiem.
Ale ty nie czaisz czegoś, ja nie mogę rzucić, bo tam jest siatka.
Patrz. Aha. Ej. A czekaj, a powiedz mi, czy ta siatka zniknie, jak ja sobie stanę tutaj na przykład?
Tak, zniknie.
God fucking damn it. Aha, no to to jest...
Dobra, wróć tu.
A czemu rzuciłaś portal?
No bo muszę cię stamtąd jakoś wyrzucić.
Ale czemu rzuciłaś portal?
<laughs> No bo muszę cię stamtąd jakoś wyrzucić, nie?
No ale to później, czekaj, patrz, musimy, musimy rozkminić. Ja sobie tutaj latam, bo ja sobie tutaj będę latał.
No latasz sobie.
Um... A stań na przyciskiem chwilę, ja zobaczę jedną rzecz. A nie, to będzie nierealne. To będzie nierealne. Hmm. Chłopiec nie kmini, powiem ci szczerze.
Ale dziewczynka kmini.
Tak, to dobrze, to ja się posłucham.
Tak, więc chłopiec, chodź. Chodź tu na, na mój guzik, na mój guzik chodź.
Stań na przycisk. Dłabs.
Stań na guziku. Stoisz.
Stoję.
Teraz idź tam sobie i rzuć, so-, i rzuć sobie portale moje.
Na guzik. Co? To pójdę.
Znaczy swoje.
No, mam rzucone. Czekaj, czekaj, czekaj. Już.
Nie, to bez sensu, bo jak ty wrócisz i mnie wypuścisz,
O Jezu. No, co ty nie powiesz?
to ci się siatka znowu zrobi.
A czy... Ja czaję w takim razie.
Czaisz?
Tak, wracaj tam. Spieprzaj, wracaj. Sorry, nie widzę tego. Dobra. Okej, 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 okej. Teraz e, wyjdź z powrotem.
No.
Stań na tym przycisku.
Jakbyś się przesunął, to spoko.
Ja staję tutaj. Ty idziesz tam do tego pokoju i rzucasz dwa portale na górze i na, na dole.
Ale ty masz tu swój portal.
Yy, rzuć na górze i na dole.
Ale w tym pokoiku?
No tak, na górze i na dole. Tam nigdzie indziej się nie da na górze i na dole. Mamy trzy płaszczyzny. Góra, dół i jedna ściana. Już?
Którą gó- <laughs> którą górę wybrać? No już.
A masz tylko jedną. Dobra, to teraz mnie wypuść. I zobacz, ty zobacz, czyj portal jest tam na górze.
No i chciałam.
Teraz musisz, teraz musimy się zamienić.
No.
Ty musisz wejść tam i stanąć na przycisk, żeby deaktywować barierę. Dobrze, stój gdzie jesteś.
Stoiwszy.
Mm. Okej, ja się sam wystrzelę. Patrzaj. Znaczy, możesz tam taba sobie nacisnąć.
No patrzę, patrzę. To ci się nie uda.
E, czekaj, kurwa, który tam jest na górze? A, ciemno-niebieski, dobrze. Żółty, jasny. Buja!
Fajnie, jak chcesz mnie stąd wypuścić, tak.
Tam cię wypuściłem z drugiej mańki.
Gdzie?
No.
A!
Mm, jeszcze coś tu mogę zrobić przyciskiem. Przejdź tam najpierw.
Ło!
Przeszłaś już, okej. Zobaczmy, co, co to robi.
Przesłam.
To otworzyło bramę.
Ja mogę cię tu wpuścić ewentualnie, jakbyś chciał.
Pewnie tylko tymczasowo. Aha, nie tymczasowo. Gdzie?
No tu do siebie. Tylko tu i tak nie ma wyjścia, więc...
Hmm.
Wiesz co, dobra, ja się w takim razie muszę iść chyba rozejrzeć. Jeszcze zobaczę, co tu jest na górze. A, kostka. Tu mogę rzucić portal, ale to mi na, na nic się nie przyda.
Wiesz co?
No, słucham ja cię.
Mm, weź zobacz, co tak sobie tu do mnie.
No, widzę.
Bo ja mam tu takie coś. Tu jest ten guzik i ty jesteś tam.
A co guzik robi?
No to jest ten guzik, który dezaktywuje siatkę tam.
Aha, to jest już tutaj, dobrze. No to czekaj, czekaj, rozglądam się. Um... Rzuciłaś portal. I gdzie masz jeszcze możliwość rzucenia innego portalu ewentualnego?
Nigdzie.
Nigdzie. A to po chuj są te schodki, że się tak zapytam.
Te schodki tu się otwierają, żebym ja tu mogła wejść.
Czekaj, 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 bo ja tam mam jeszcze jakąś, jakiś wystrzał dziwny. Dobra, wiesz co, może, może ja zaryzykuję, że będziemy musieli wszystko od nowa powtórzyć i po prostu pójdę tam zobaczyć, co jest w tym, w tym innym pomieszczeniu, co?
No dobrze.
Dobrze, najwyżej powtórzymy proceder. Albo możesz po prostu zejść w tym momencie na dół na, na, ten, na ten przycisk, co ja dezaktywował. Dokładnie, stój na nim. A ja zobaczę, co tu jest. Aha, tu mogę kogoś bardzo mocno wystrzelić.
Tak, widzę.
Na przykład siebie w ten sposób. Ale to nie, bo to się nie doleci. Czekaj, stój tam cały czas.
Stoję, stoję.
O, nie, jednak się doleci. A, zarąbiście, jesteśmy gotowi. Patrzaj. Chyba, tak mi się wydaje.
Aha, po prostu wpuść mnie do siebie.
No dokładnie, come on.
A co z siatką?
Nie, tam siatka nic nie zrobiła, super. Um,
No ale ty nie możesz teraz przez nią przejść tak jakby.
the fuck. Okej, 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 czekaj. Okej, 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 okej. Chodź, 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 chodź. Zostawiłaś tam żółty portal, tak?
Tak.
Świetnie, stań na przycisk, wpuść mnie tam.
Proszę.
Idź sobie sk- O kurde. A dobrze, wszystko jest okej. Idź sobie skocz tam, gdzie ci zostawiłem miejsce.
No ale zniknie ci portal.
To nic, idź tam.
No dobrze. No.
Jesteś?
No.
Naciśnij przycisk. A to... O fuck, twój zniknął. Faktycznie.
No.
Ale my jesteśmy głupki! Przecież ja ci mogłem tak najzwyczajniej w świecie...
Ale faktycznie jesteśmy głupki.
Przecież ja mogłem stać na przycisku i wtedy by się nic nie stało.
No.
O, the fuck. Dobra, powtórzymy...
Rzuć sobie ta... Idź tam teraz, rzuć sobie tam portal, gdzie ja miałam swój.
Powtórzymy całą akcję, nie?
No, już.
Wróć, wró- już wróciłeś?
No to musisz, musisz mnie cofnąć.
Wróć tu. Nie, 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 wróć, wr- wracaj tam. Bo ja muszę jeszcze portale rzucić.
Dobra. Dobrze.
Um,
Ale to już mamy wszystko roz-, rozgryzione chyba, nie?
ten tu, ten tu.
No.
Um, I ty tam teraz w sumie wróć tu? Chyba? Tak?
Czekaj, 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 czekaj. Ja się muszę rozejrzeć. Twoje są rzucone.
No.
No czyli świetnie, czyli ja ci... Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Czyli teraz chodź tu na ten guzik.
Czyli ja muszę...
Chodź tu na ten guzik.
Ja muszę skoczyć, no dokładnie.
Chodź.
Już. Idź tam do środka.
Ja ci dezaktywuję.
Ja skaczę teraz, tak?
Tak.
O, już wszystko będzie jasne. E, tam jest rzucony ciemno-niebieski, tak? Czyli tam jest ciemno? Ciemno, czyli tu jasno.
Ty po prostu skocz. Skoczyłeś już? Stań mi na guzik.
Du, ty ci zły portal rzuciłem. Ja ci zły portal rzuciłem.
Stań na guzik.
No, stoję.
Dobra. Żółty.
No właśnie.
Idź tam zrobić portale.
A, ale to już było prawie skończone, tylko ci zły portal rzuciłem. Myślałem, że jest tam...
No wiem.
Czekaj, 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 najpierw tutaj.
I drugi tam. Wyjdź teraz.
No. No.
Stań na guzik mi tu. Nie na ten guzik, dud. Na ten.
No cześć.
Idź tam. Stój.
Śmigaj. Masz żółty rzucony, pamiętaj.
Wiem.
Ucz się na moich błędach.
Powiedzmy. Zapraszam.
Dziękuję. Da, ile to się trzeba było namęczyć, co?
No a niby salka na dziesięć minut. Przyszedł chłopiec, przyszedł.
No, ale... Jestem, jestem. To nie było w sumie takie trudne.
It would compromise the test to divulge individual scores.
Tylko dwa razy spieprzyliśmy, musieliśmy powtarzać cały proceder.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
To oczywiście o mnie mowa.
No zgadnijmy kto.
O mnie mowa. <laughs> Kto zjebał z portalami na końcu? Ja w sumie nie wiem, czy to nas wypuści, wiesz?
Cicho tam. No nie, chyba nie wypuści. Chyba tego ta mapka niestety nie przewidziała. Oh wells.
No szkoda.
O, nie, coś się zrobiło, popatrz.
O. Wow.
Ale zmułkę u mnie zaliczyło.
U mnie też troszkę.
No dobra, już poszło. Ła, i to była tylko jedna salka, jeśli ja dobrze rozumiem. Podejrzewam, że udało nam się rozwiązać ją tak sobie.
No chyba tak.
Widzę, mam dwanaście na liczniku. No, to tak, tak normalnie.
No raczej
Bo chyba tak jak zamierzali tą salkę nam przedstawić.
tak, to, to, to taka rozgrzewka była.
Aj, aj. Będziemy się starali teraz brać dłuższe mapki od tej pory.
Aj, aj. Tak.
Ze stronki thinking with portals kropka com.
Tak, ale mam...
No, także
Zapomniałam, jakie są zmuły na loadingach, wiesz?
są niesamowite.
Jak ja tęskniłam za portalem.
Także bonusowe levelki mi się pysie powracają i podejrzewam, że będziemy prowadzić się tak długo, jak będzie nam się chciało i będą cały czas jakieś nowe levele do, do zrobienia.
Ej, ej, a patrz, jak fajnie sobie kroczki robię. Widzisz?
Czekaj, bo się nie wyświetlają.
No, takie ładne kroczki sobie robię, takie tup, tup, tup.
Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup.
Urocze, nie?
Mamy równo dwa tysiące sześćset umieszczonych portali.
Ui! Jak się robiło piąteczkę?
A tup, tupki? Q chyba i high five. To jest machanie, to jest zabieranie głowy, party.
To?
F masz.
Nie, to machanie.
Uha!
Awesome! To co, wszystko na dzisiaj.
To wszystko na dzisiaj. Będziemy szukać jakichś fajnych mapek.
No to dzięki, dzięki. Tak, dzięki serdeczne za uwagę.
O, a wiesz... Nie, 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 nie. Cicho. Jak e, macie czas i chcecie nam pomóc, chcecie być miłymi misiami, pisiami, to e, zajrzyjcie na stronkę thinking with portals kropka com i pomóżcie wybrać nam najfajniejsze mapki, które chcecie, żebyśmy wam zaprezentowali. Dziękuję. Coś chcesz dodać? Bo tak chyba ta cisza <laughs> coś wyrazić próbuje.
Kazałeś mi być cicho.
Aha, to już możesz mówić.
Będę cicho.
Albo nie, wiesz co? Na razie, cześć.
Co za chuj. <laughs>
<laughs>